Cześć i czołem, moi drodzy. Witam Was w trzecim odcinku Asasyna czwartego i zapraszam na podróż z naszym bohaterem. Mam nadzieję, że czeka nas wiele emocjonujących chwil. Zapraszam na ten odcinek.
Worst thing to happen.
Akcja rozpoczyna się od,
Oh, this, this is difficult. I should have taken the coat off.
od momentu, kiedy uwolniliśmy angielskiego kupca. On ze strachu już uciekł na statek. My zostaniemy jeszcze na tej wyspie, ponieważ mamy tutaj do zrealizowania trochę zadań. Zaczniemy od opróżniania kość, y, kieszeni. Zaczniemy od tego nieszczęśnika.
Good day's hunting.
I proszę bardzo, opłacało się to. Znaleźliśmy tam mapę skarbów. Czytajmy. Mam nadzieję, że ta mapa nam opisuje miejsce skrywania naprawdę bardzo dużych skarbów. O, i mamy tą mapkę. Aha, czyli pięć kroków od tej palmy. Znaczy nie pięć kroków, pięć palm od tej pierwszej palmy. Pod tabulatorem mamy podgląd mapki tego przylądka Bonavista i mamy, możemy się rozejrzeć, co powinno być celem naszej podróży na tej wys-, na tym przylądku tej wyspy. Pierwsze co robimy, to zdobywamy fragment Animusa. Jak już mówiłem Wam wcześniej w poprzednich odcinkach, prowadzę drugą serię poświęconą zdobywaniu fragmentów Animusa i zapraszam do obejrzenia tej serii, gdzie również zobaczycie, jak zdobywam fragment Animusa, który widzieliście, który był przed chwileczką do zdobycia. Kontynuuję wciąż podróż do wnętrza wyspy. Idziemy coraz głębiej w wyspę.
I doszliśmy do bardzo ciekawego miejsca, w którym naprawdę czeka nas bardzo dużo roboty. Widzimy tam sz-, szantę do zdobycia. Ona pięknie tam faluje na drzewie. Oraz inne rzeczy do zdobycia. No to ruszajmy. Kusi ta szanta, ale ją się zajmiemy później. Może zajmiemy się najpierw tym, co jest pod ręką, czyli opróżnianiem skrzyneczek. Tak jest. Widzimy, że tutaj czeka nas naprawdę bardzo dużo roboty. Łącznie z polowaniem na te zwierzątka, które się tu kręcą. Te dzikie świnie. W tamtych czasach mięso, skóry tych zwierząt były na pewno bardzo chodliwe. I nie omieszkamy tu upolować kilka tych zwierzątek. Jesteśmy bezwzględni, no ale cóż. Musimy sobie jakoś poradzić w tym świecie. Kolejne zwierzątko. Ojej, ile ich tu jest. Naprawdę czeka mnie dużo roboty. A naprawdę warto je upolować, no bo za to będą później pieniążki. Za mięso, kości, skóry tych zwierząt. A tu mamy w pobliżu już jakąś skrzyneczkę do opróżnienia. Opróżniamy ją. O, ile świnek na tej wyspie. Ta to nam podeszła aż pod nóż. Kolejne jeszcze dwie.
No i jest jeszcze jedna tutaj na tej wysepce. Już uda się ją? Tak jest. Szkielety ino leżą. Proszę bardzo. I tutaj, co my tu znajdujemy? Wartało zajść do tej zatoczki, naprawdę. Do tego fragmentu wyspy, bo naprawdę jest tutaj dużo rzeczy do zdobycia. Kolejna skrzynka z jakimś bogactwem. I sprawdzimy sobie na mapce, co to jest. Majańska stela. Oczywiście musimy ją zdobyć. No to bierzemy się za to. Tylko jak? Jak zwykle wychodzimy na wierzchołek. Interakcja jakaś. O, i mamy zadanie. Dopasuj kształt podświetlonych przedmiotów. Czyli obracamy. Ja obracam zgodnie z kierunkiem, kierunkiem zegara. No i chyba takie ustawienie będzie właściwe, tylko trzeba przesunąć teraz. Wciąż mi jeszcze nie... O, jest! I udało się. Pięknie. Co będzie w nagrodę? Chyba nie te kości po tej śwince, tylko co? Kop. O! Ciekawe, co ja wykopię. No mieczem będziesz, będziesz kopia, kopał, szefie.
Co to za cudo? Kamień Majów. Pięknie. Nie wiem, co to oznacza, ile on jest wart, no ale trzeba było go zdobyć. I mamy kolejną rzecz tutaj do zdobycia w tej zatoczce. To jest fragment Animusa. Kolejny fragment. Ponieważ zbieranie tych animusów wymaga dodatkowego czasu, ponieważ te animusy, te fragmenty nie wystarczy tylko chwycić, tylko żeby je chwycić, to trzeba dotrzeć do tego miejsca w pobliżu tych fragmentów, a to wymaga oczywiście dodatkowego czasu. W związku z tym ja prowadzę drugą serię, gdzie pokazuję, jak zbieram te fragmenty Animusa. Jak widzicie, dojście do tego fragmentu nie jest takie łatwe. Nie wystarczy, nie wystarczy tylko wejść na to drzewo i uchwycić ten fragment. O nie, tutaj trzeba znaleźć drogę dojścia. Mnie oczywiście udało zebra-, mnie oczywiście udało się zebrać ten fragment Animusa, ale to zobaczycie w drugiej serii, w której przedstawiam, jak zdobywam fragmenty Animusa. Pogonię tu jeszcze troszeczkę za tymi świnkami, ponieważ ich mięsko i kości, skóra jest w cenie. I została do zdobycia jeszcze ta szanta, czyli trzeba wyjść na to drzewo i uchwycić tą szantę. No, czy to będzie tak łatwe jak fragment Animusa? O tym się przekonamy za chwileczkę. Wspinam się, jestem coraz bliżej. I co się dzieje? Szanta mi ucieka. Przyjrzyjmy się, gdzie ona leci.
Jak sami widzicie, zdobycie tej szanty nie będzie takie łatwe. Wymaga to, to odpowiedniego, op-, odpowiedniej obserwacji, jak zachowuje się szanta i wymaga dodatkowego czasu. Ja tą szantę oczywiście zdobyłem po kilku obserwacjach i pogoni za tą szantą, a to, jak zdobywam tą szantę, przedstawię Wam w dodatkowym odcinku, do którego to odcinka zamieszczę odpowiedni link w materiale, w tym materiale, który, który w tej chwili oglądacie. Wciąż poluję na świnki, ponieważ to się opłaca. Zajrzymy teraz pod ten wodospad, ponieważ tu kryją się według mapy dwie skrzynie. Mamy pierwszą skrzynię i kolejna skrzynia. Jeszcze się tu rozejrzę. No ale tu powinno być pusto, nic, niczego tu nie powinniśmy znaleźć. I powoli opuszczam, opuszczam ten przylądek, tą wyspę. Zbliżam się do, do brzegu, do statku, który, od którego się oddaliłem na początku naszej podróży. No, jeszcze jeden skok do wody. Jeszcze raz przyjrzę się te, przy tej mapie. No, powiem wam, że zostały jeszcze tutaj do upolowania zwierzęta, no ale niestety ja nie mam w tej, przy sobie żadnej broni, sz-, znaczy pistoletu, strzelby. Mogłem te pistolety czy strzelby odebrać żołnierzom angielskim. Niestety nie odebrałem i nie upoluję żadnej z tych małp, bo gdybym miał, to na pewno bym upolował. No i już jesteśmy przy brzegu. Jeszcze raz sprawdzę mapę. Wszystkie punkty zrealizowałem.
Zostały jeszcze żółwie, ale w Asasynie są one niejadalne. Nie wiem dlaczego. Wiem z starych historii, że żeglarze wyprawiający się na podróże morskie czy dalekomorskie brali ze sobą żółwie, ponieważ były one bardzo wytrzymałe, wytrzymałe, nie potrzebowały wody, nie potrzebowały jedzenia i były bardzo źródłem, bardzo dobrym źródłem pożywienia dla marynarzy. No ale w tu Asasynie czwartym widzę, że nie poluje się na te żółwie, dlatego będę dla nich bardzo pokojowy. Jeszcze się tu rozejrzę, czy czasem coś nie, nie zgubiłem. No, angielskich żołnierzy już nie ma, znikli. I co? I powoli zbliżamy się do końca tego odcinka. Ja podążam za angielskim kupcem na jego okręt. I jak dostanę się na okręt, to płyniemy w kierunku Hawany. Na tym was żegnam. Zapraszam na moje kolejne odcinki Asasyna oraz na odcinki dotyczące fragmentów Animusa oraz odcinka jak zdobywam szantę. Na tym was żegnam. Cześć i czołem.